Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a dzisiaj zrobimy sobie arenę prób dla najnowszej postaci w A F K Arenie, czyli dla przebudzonej wersji Ezizha, Władcy Koszmarów. Także nagrody, zasady, standardowo wszystko to samo, więc zaczynamy, nie ma co przedłużać. Zaczynamy od tej walki tutaj najbliżej, także podchodzimy, no i ustawiamy następującą drużynę, czyli Frampton na jedynce Eziz, Kazard, Rowan, no i Tali na piąteczce. Tak naprawdę to jest walka chyba, która sprawiła mi najwięcej problemów. Tutaj musiałem troszkę pokombinować. Zresztą problemów nie było. Naprawdę fajne ma te animacje, ten nowy Eziz przebudzony. No i tak jak widać, obrażenia też potrafi zrobić. Nie zawsze, ale zdecydowanie potrafi mocno uderzyć. Tutaj idziemy na lewo od razu. I tutaj mamy walkę numer dwa. No i tutaj zamieniamy tak naprawdę Kazarda z Tali, czyli Tali na trójce, Kazard na piątce, no i w sumie tyle, cała zmiana. Naprawdę fajnie te animacje wyglądają. Tutaj trzeba przyznać, że się postarali naprawdę. No i znowu tak samo Eziz, największe obrażenia. Idziemy tutaj do góry. No i to jest nasza walka numer trzy i od razu obok walka numer cztery. I tak jak widać, niektóre postacie się nie zmieniają, także dodajemy tutaj po prostu Leonardo na trójeczkę, Tesku, więc mamy Framptona, Eziza, Leonardo, Tesku oraz Kazarda.
Calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die, so come and fly.
I tak jak widać też bez większych problemów. No i tutaj akurat Eziz największych obrażeń nie zrobił, no ale nie zawsze te największe obrażenia będzie miał, wiadomo, tak jak wspominałem. Także walka numer cztery to samo, nic nie zmieniamy, po prostu walczymy, no i bez problemu walka powinna się udać. Chyba najszybsza walka do tej pory zresztą. No i tak samo Leonardo tutaj naprawdę czasami potrafi przejąć inicjatywę. Idziemy na prawo, to jest nasza walka numer pięć. I tutaj ustawiamy następującą drużynę, czyli Aerona, Miszka będzie na dwójce, Oden, Eziz na czwórce, no i Astar na piąteczce. Tak swoją drogą nie wiem, czy wydawało mi się, że postać przebiegła przez kamień na mapie, ale to jest akurat zrozumiałe, bo zazwyczaj te mapki są fragmentami podróży cudów na przykład. O tutaj, o, przebiega. Można nawet stanąć tutaj.
Także walka numer sześć. No i tutaj robimy taki mały myk, mm, czyli, czyli wywalamy Odena, dodajemy Raku i zamieniamy tego Raku za Star. Troszkę takie pomieszane, no ale mam nadzieję, że jest wszystko dosyć zrozumiałe. Czyli takie dwa małe zabiegi. Tutaj akurat Raku niestety zginie, ale walka, tak jak widać, bez większych problemów tak samo. No i jeżeli chodzi o obrażenia, tutaj Astar zrobiła najwięcej, Raku trzecie miejsce, mimo że zginął bardzo szybko. No i Ezizh też dosyć duże obrażenia. Zbieramy nagrody. No i tak naprawdę arenka prób jest ukończona. Sprawdzamy jeden na jeden, sześć na sześć. Ja tutaj akurat większości nagród nie zbierałem, ale no tutaj głównie chodzi o walki, nie oszukujmy się. Także ja wam oczywiście bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że film okaże się standardowo przydatny. Życzę wam oczywiście bezproblemowego ukończenia, jak najlepszych losowań za kamienie. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.